Idziemy właśnie razem z Tiną do szkoły, mamy pierwszą matematykę, nie możemy się spóźnić, to jest nasza szkoła. Szybko, Tina, dzisiaj będzie wyjątkowy dzień.
A czemu niby dzisiaj jest wyjątkowy dzień? Bo co, bo mamy kartkówkę z matmy, to dla ciebie jest jakieś wyjątkowe?
Nie, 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 Tina, dzisiaj wraca Leon, wreszcie, o wszystko się go wypytam, dlaczego mi nie odpisywał. I wiesz co, usiądę w pierwszej ławce i on będzie mógł obok mnie usiąść, bo nie było go przez tyle dni i mu będę podpowiadać.
Czekaj, czekaj, czyli dzisiaj wraca Leon do szkoły, ja o tym kompletnie zapomniałam.
Tak, tak, to jest dzisiaj ten dzień, akurat wpadnie na kartkówkę, ale wiesz co, ja mu oczywiście pomogę.
Siema, siema, o, dzień dobry, przepraszam za spóźnienie bardzo.
O, cześć Leon, dobrze, że tutaj usiadłeś, możesz siedzieć obok mnie. Słuchaj, dzisiaj jest kartkówka, ale nic się nie martw, ja ci będę podpowiadać i pomogę ci rozwiązać test.
No cześć Nina, dobra, dobra, pomóż mi, bo wiesz co, ja byłem tutaj na Malcie, ja nic nie potrafię, zupełnie jedyne co przywiozłem to pamiątki.
Ale spokojnie, ja też się na tą kartkówkę nauczyłam i też ci mogę pomóc, więc możesz usiąść tutaj ze mną z tyłu, bo będziemy mogli wtedy ściągać, bo nie będzie nic widać.
No może i możesz, ale to nie znaczy, że to zrobisz, bo ja wolę, żeby Nina mi pomogła.
Ha! Widzisz, Tina, widzisz? I co? A poza tym, od kiedy ty jesteś taka mądra z matmy? Przecież ty ledwo zdajesz, więc się nie dziwię Leonowi, że nie chce usiąść z tyłu razem z tobą.
Ja ledwo zdaję, przecież to jest takie łatwe. Patrz, tutaj mamy jakieś jeden, zero, minus A, minus B, cosin, coś tam, trójkąta, x, y, a, b, zero. Ty, ja to napiszę normalnie w sekundę tą kartkówkę.
<laughs> Chyba sobie żartujesz. Ty ledwo co zdajesz, a ja zawsze dostaję piątki i oczywiście wszystko wiem, ale powiem tylko Leonowi. A wy lubicie matematykę? Dajcie znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony przedmiot i zostawcie łapeczkę do góry. A ja teraz siadam i zaczynajmy test. Leon, jesteś gotowy? Będę ci podpowiadać.
No wiesz co, średnio jestem gotowy, ale jak mi pomożesz, to może i się uda.
One hour later.
O, jaki prosty był ten test, co nie, Leon?
No ja nie wierzę, przecież on był taki prosty, ale banał, będzie sto procent.
Dobra, to idziemy na przerwę, chodźcie.
Jakaś masakra to był ten test, ja tam nic nie napisałam. Dobrze, może, że Leon usiadł obok Niny, bo ja bym nic mu nie podpowiedziała i byśmy mieli jedynkę obydwoje. Leon, Leon, ps, chodź tutaj na chwilę, mam do ciebie pytanko jedno.
No co tam Tina, co się stało? Słucham.
Czemu jesteś dla mnie taki wredny? Czy coś się wydarzyło na tym wyjeździe, że teraz mnie nie lubisz?
Nie, wiesz, to wszystko dobrze, tylko ja tak bardzo polubiłem z tobą pisać i po prostu nie chcę, żeby Nina była zazdrosna, więc udaję.
Uff, dobra, to trochę mi lepiej, bo się bałam, że... Bałam się, że po prostu już mnie nie lubisz. Dobra, rozejdźmy się, nieważne, nie rozmawialiśmy. La, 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 jest przerwa, la, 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 la.
Tina, chodź tutaj, wypijemy sobie jakąś kawkę czy coś, mamy przerwę, pogadamy z Leonem. Dobra, Leon, muszę ci zadać jedno pytanie. Dlaczego ty mi przez cały czas nie odpisywałeś, kiedy byłeś na wakacjach? To było nie fair.
E, co? Ja tobie nie odpisywałem? No przecież pisaliśmy, ale wiesz, że ja byłem na...
Proszę, Leon, kawa dla ciebie.
Dziękuję Tina mega za kawkę, przecież to jest moja ulubiona kawa, dziękuję bardzo.
Tina, dla mnie masz kawkę? Weź mi podaj, bo wiesz, ja muszę tutaj zadać poważne pytania Leonowi.
Sorry, Nina, chyba akurat kawa się skończyła, wiesz? O, ostatnią robię dla mnie.
Serio i mi nie dasz? Dałaś Leonowi zamiast mi?
O, dobra, wiesz co, pójdę sobie tutaj coś wybrać, jakieś jabłuszko sobie wezmę albo jakieś mleko.
Chyba ktoś się wkurzył, chyba ktoś się wkurzył. No nie obrażaj się, że tobie kawy nie zrobiłam, bez przesady.
Tina, chodź tutaj na słówko, muszę z tobą pogadać. I czemu siedzisz tak blisko Leona? Nie podoba mi się to. Chodź tutaj, chodź tutaj, musimy coś obgadać.
Byle szybko, bo zaraz mamy kolejną lekcję, nie zapominaj o tym.
Powiedz mi, co ty taka nagle dla mnie jesteś niemiła i poza tym już rozmawiałyśmy o tym, bo ostatnio ci się niby podobał Leon, ale powiedziałaś, że to już dawno za tobą.
Tak, tak, to już jest przeszłość. Leon mi się już nie podoba, ani trochę.
Obiecuję, że tak jest?
Wiesz jak to jest, obiecanki, cacanki. Skoro tak ci mówię, no to tak jest chyba, nie?
Mm, no dobra, chodź, idziemy na muzykę, bo już zaraz będzie dzwonek. Leon, chodź, idziemy na muzykę, usiądziemy obok ciebie, proszę.
E, no wiesz co, zobaczymy jak pójdziemy do sali, co? Zobaczę, gdzie pani nauczycielka usiądzie, może w jakimś innym miejscu dzisiaj, może jakieś nowe biurko ma, to wtedy zdecydujemy.
Mm, no dobra, ale wiesz co, chodź tutaj, jest wolne, chodź tutaj ze mną usiądź. Ej, no, czemu tam?
E, nie, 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 wiesz co, ja wolę tutaj być w pierwszym rzędzie i widzieć tablicę całą.
Ale przecież musimy poćwiczyć granie na pianinku.
No to poćwiczymy, przecież jest czas, no daj spokój, ja tutaj wszystko widzę i tu jest super miejsce, bo mogę się uczyć.
Nie no, serio, on wybrał Tinę, on wolał usiąść obok Tiny zamiast ze mną poćwiczyć na pianinku. Przecież niedługo mamy zaliczenie, trzeba to szlifować.
Czy ja pamiętam, jak to leciało? Tararararan, tarararan, tarararan. Leon, jak chcesz, to ja cię nauczę na te zaliczenie.
O, ale ładnie grasz, Tina, tak, proszę, proszę, naucz, ja mam trochę problem z muzyką, a chciałbym to zdać jak najlepiej.
Ej, kto tak ładnie gra? Kto tak ładnie gra? Tina, czy to ty? Od kiedy ty umiesz tak ładnie grać? Powiedziałeś, że nie znosisz muzyki, no!
Trochę się podszkoliłam ostatnio. Jak chcesz, to ciebie też, Nina, mogę trochę nauczyć, żebyś zdała ten test.
Wow, jak ty grasz! O, no nie wierzę, jesteś lepsza z muzyki, ale dobra, ja jestem lepsza z matmy.
Leon, to dla ciebie tak ładnie gram. Podoba ci się?
<gasps> Co jest, Tina, nie wiedziałem, że ty tak pięknie grasz, jakby bardzo mi się podoba i to mega, mega.
Dzwonek, już koniec tej muzyki, koniec, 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 wychodzimy stąd, idziemy na przerwę, pora na lunch, albo chodźmy się przewietrzyć trochę na zewnątrz, bo ja zaraz zemdleję, po prostu wszystko mnie już denerwuje, idziemy, idziemy, chodźcie.
Ej, no co, jaka przerwa? Przecież Tina mi grała, o co ci chodzi? Czemu jej przerwałaś?
Miałeś ze mną się uczyć grać na pianinku, ile razy mam powtarzać, my się umówiliśmy, ja ci pomogłam z matmy, masz mnie słuchać.
No ale czemu ja ci mam słuchać, no umówiliśmy się i co, ale Tina dla mnie zagrała specjalnie, no i co, miałem ją olać?
Ale ty nigdy nie lubisz Tiny, zawsze mówisz, że ona jest jakaś dziwna, a teraz nagle ją lubisz, bo ci pomaga. Mm, to jest dziwne.
No ale jakie dziwne, po prostu wróciłem z wyjazdu i chciałem miło spędzić czas pierwszy dzień w szkole.
Dobra, wiesz co? Ja idę do toalety, a ty sobie tu zostań. Tylko nie spędzaj czasu z Tiną. Nara. Ale mnie wkurza po prostu, no. O, Tina? Co ty tu robisz?
Tina!
Piję sobie wodę, nie widać? Mm, niam, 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 niam. Trzeba się nawodnić, bo zaraz mamy angielski.
Czemu ty udajesz przed Leonem, że umiesz jakoś pięknie grać, a mi cały czas ściemniałaś, że nie potrafisz, że nie lubisz muzyki? To jest jakieś oszustwo, ty się mu chcesz przypodobać.
To nie jest żadne oszustwo, po prostu nauczyłam się. Wzięłam sobie kurs grania na pianinie i po prostu się poduczyłam. Co jest w tym takiego dziwnego? Zresztą nie mam czasu, bo teraz już angielski się będzie zaczynał.
Angielski to jest mój przedmiot i Leon ma usiąść ze mną, ja mu będę mówiła.
E, dzień dobry, dzień dobry, ja już jestem tutaj. Co tam dziewczyny u was? Czego się dzisiaj uczymy?
No jak to czego, Leon? Angielskiego? No wiesz, <clears throat> trochę mnie zdenerwowałaś na przerwie, ale ps, już ci wybaczam, bo wiesz, teraz jest angielski, ja mogę ci powiedzieć I love you.
Yy, ale co ty do mnie gadasz niby? Co, co, co to ma znaczyć? Jak ja nie umiem angielskiego nawet.
Leon, bo to znaczy, że ja cię... E, znaczy, no nie powiem tego, Tina! Ja mu powiedziałam, to słyszałaś?
Przepraszam, czy mogę do toalety na chwilę? Nina? Yy, pomożesz mi? Mam problem mały, potrzebuję cię w łazience. Szybko!
Dobrze, ja już idę, Leon, poczekaj, potem ci wyjaśnię, co to znaczy. O co ci chodzi, Tina? No, co się stało?
Właź do tej kabiny. Właź tutaj. Raz, dwa i chodź tutaj! Aaaa! I proszę bardzo, tutaj zamykamy i po cichutku, szybko, szybko, szybko przebiegam, żeby tylko nikt nie widział.
Mm, mm.
Dobrze, że lekcje trwają, tutaj nikogo nie będzie na korytarzu, ale gdzie ja mam ciebie schować?
Mm, mm.
O, tutaj, do składzika woźnego, proszę bardzo. I tutaj sobie możesz siedzieć. E, światło zgaszone, drzwi zamknięte, nikogo tam nie ma.
Mm, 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 mm.
I szybko jeszcze zdążę na końcówkę angielskiego. Hejka, Leon, ja już wróciłam, wszystko jest w porządku, możemy tutaj dokończyć tą lekcję. Ej, czy ty jadłeś chipsy całą lekcję?
E, co? Jakie chipsy? Przecież ja mam pu- pustą buzię prawie. E, ej, a gdzie jest Nina? Ona z tobą czasem nie poszła gdzieś?
Byłyśmy razem w toalecie, powiedziała, że źle się czuje i stwierdziła, że wraca do domu. Ale teraz możemy iść wspólnie na lunch, nie przejmuj się nią.
Co? Na lunch? A, no dobra, to nie jem. Ej, ale wiesz co, ja miałem iść właśnie z Niną na lunch i to gdzie ona jest? Bo ja byłem z nią umówiony.
To nie zjesz chyba z Niną lunchu, bo ona poszła do domu, tak jak mówiłam. Wróciła do domu, bo źle się czuła.
To? Ale ty widziałeś, jak ona idzie, może została w toalecie, co ja szybko sprawdzę wtedy, czy jej tutaj nie ma może. Co to jest chyba dla wszystkich toaleta.
Na sto procent tutaj jej nie ma, proszę, możemy ci wszystko otworzyć. Nie ma Niny. Niny nie ma w szkole, Leon. Nie no, czy ty naprawdę szukasz jej jeszcze w środku kibla? Leon, no weź! Dobra, ja stąd wychodzę. Chodźmy lepiej na ten lunch szybko.
Ej, no ale na jaki lunch? Poza tym może mogła się tam schować, dlatego wolałem sprawdzić, żeby mieć pewność. No gdzie ona jest? To jest niemożliwe, żeby poszła do domu i mi nie powiedziała.
Muszę mieć jakiś plan. Muszę szybko zjeść lunch i wydostać się ze szkoły, żeby Leon na pewno nie znalazł Niny. Leon! Leon, już do ciebie idę, sobie wspólnie zjemy.
E, no dobry ten hot dog Tina, ale jakby ja nie wiem, no na pewno ty nie wiesz, gdzie jest Nina, mi się nie wydaje, żeby ona poszła do domu, żadnego es em es-a mi nie wysłała, ani nie przyszła do klasy się pożegnać.
Mam lepszy pomysł, jak spędzić dzisiejszy dzień. Patrz, jaka jest ładna pogoda. Nie gadajmy już o Ninie, ją bolał brzuch, ona sobie po prostu wróciła do domu. Szybko skończmy tutaj nasze jedzonko i chodźmy dzisiaj Na wagary, co ty na to?
No dobra, no to może wtedy pójdziemy do domu do Niny, co? Zobaczyć, jak ona się w ogóle czuje, skoro taka ładna pogoda, to się przejdźmy.
To nie jest dobry pomysł, żeby zajść do niej do domu, wiesz, bo Nina może ma jakiegoś wirusa i jeszcze się zarazi.
Ej, ja coś słyszę, co to ma być? Skąd to dochodzi? Gdzie...
Uciekam!
Ej, co jest? Co się dzieje? Nina, co ty tutaj robisz? Skąd się tutaj wzięłaś? Ty nie jesteś w domu? Przecież myślałem, że jesteś chora i w ogóle biedna, brzuch cię boli. E, powiedz mi lepiej, kto ci... A, dobra, najpierw ja ci to zdejmę z ust, może żebyś ty mogła w ogóle mówić. Dobra, chodź tutaj.
O, wreszcie! Wreszcie ktoś mnie usłyszał! O, wiesz, co się stało? To Tina mnie związała, ona jest zazdrosna o ciebie!
To, ale jak to, Tina? Przecież ona mi powiedziała, że ty się źle czujesz i poszłaś do domu. Mówiła, żebyście byłyście razem w łazience i ci pomogła.
Gdzie ona jest? Złapię ją, tylko musisz mnie jeszcze rozwiązać, bo nie mogę ruszać.
Zdej... Właśnie, chodź, zdej... zdejmiemy ci te sznury z ciebie. Co to ma być w ogóle?
O, dziękuję, Leon, dziękuję, pomogłeś mi. Dobrze, że ty mnie usłyszałeś. No widzisz, to jakieś przeznaczenie, że akurat to ty mnie uratowałeś, ale teraz muszę się policzyć z Tiną. Ona mnie związała, bo ona była zazdrosna, jak powiedziałam do ciebie na angielskim, wiesz, takie słowa, ale nieważne to jest. Dziękuję, że mnie uratowałeś.
Ale jak to zazdrosne? To co ty do mnie powiedziałaś na angielskim? Ja nie rozumiem, serio.
Eee, nie wiem, czy ci powiedzieć, mam mu powiedzieć, widzowie, dajcie znać, czy mam mu powiedzieć, co ja mu powiedziałam po angielsku, albo nawet nie piszcie w komentarzu, bo on jeszcze to przeczyta. E, wiesz co? Na razie ci tego nie powiem, ale czy ty naprawdę wolisz bardziej Tinę ode mnie?
Ej, no wiesz co, ja wolę o tym po prostu teraz nie gadać. Ja myślę, że wyjaśnimy to sobie wszystko w jakimś dobrym momencie.
No dobra, niech ci będzie w takim razie. No chodźmy, ja już nie chcę być dłużej w tej szkole. A moja Tina, moja bestii, to ja nie wiem, muszę z nią poważnie pogadać i nie wiem, czy jej wybaczę.
Wiesz co, Nina, ty się niczym nie przejmuj. Chodź, pójdziemy razem teraz na lody i sobie pochillujemy trochę.
No dobra, to ja idę z Leonem na lody, a wy w tym czasie możecie wbić jeszcze, zobaczyć nasze nowe koszulki z grafiką Nina i Tina, link macie w opisie. I wpadajcie też na naszą grupę w Robloxie Team Nina i Tina. A teraz ja już muszę się naprawdę zrelaksować, także dzięki, że oglądaliście. Pa!